Ekonomiczne. Dziękuję.
To chyba moja kolej, żeby przedstawić następną rozmówczynię, naszą koleżankę klubową, Renatę Owczarzyk, która dzisiaj opowie nam o, o tym, jak ona nadaje drugie życie ciuchom i nie tylko, i dlaczego w Wiedniu spodobał jej się pewien specjalny sklep niedaleko sortowni Tandler, a i, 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 i jeszcze opowie nam, dlaczego w Cieszynie zafascynował ją projekt jeżdżącej śmieciarki. Renata, zapraszam do zabrania głosu i podzielenia się tym, kim jesteś. No, jesteś naszą elegantką i z pewnością o modzie wiesz wszystko, no więc posłuchamy, jak to jest z tym drugim życiem ciuchów. Proszę.
Dobry wieczór wszystkim. <laughs> Dziękuję za takie miłe wprowadzenie. No rzeczywiście modą się interesowałam chyba od zawsze, bo już jako małe dziecko nie miałam się w co ubrać i przebierałam w ciuchach. Oczywiście nie było wtedy takiego dostępu jak teraz do takiej ilości tych ciuchów. I a, nadawanie e, ciuchów drugiego życia było mi bliskie już od zawsze, bo jako nastolatka przerabiałam wtedy rzeczy, które otrzymywało się w paczkach z zagranicy. Później pojawiły się ciucholandy i były to dla mnie zawsze miejsca, gdzie można było znaleźć różne perełki ciuchowe. I nie ukrywam, że też swoje rzeczy oddawałam osobom, które jeszcze były chętne do skorzystania z mojej garderoby. Ale powiem szczerze, że te ciucholandy odbieram jako obecnie, jako zupełnie z innej perspektywy, dlatego że przemysł odzieżowy zaśmieca naszą planetę w niesamowity sposób. Jest odpowiedzialny za, tutaj się zgodzę to, co mówisz, mówiła Iwonka przede mną, jest odpowiedzialny za dwadzieścia procent produkcji plastiku i za dziesięć procent emisji C O dwa. Dlatego też w tym Vademecum ja napisałam artykuł Powstrzymać modowe szaleństwo, gdzie pisałam o, właśnie o tym szaleństwie, gdzie jest bardzo ta szybka moda, czyli ubierz i wyrzuć, z czym nie mogę się zgodzić, bo, bo po prostu zginiemy pod tą ilością e, tych ubrań. E, Pisałam w ogóle o historii tych ciucholandów, jak to się zaczęło, e, i o tendencjach teraz, żeby już od momentu projektowania, żeby projektanci zastanowili się jakie materiały używają, które, którym można po prostu zakręcić tą modę, że one jeszcze będą wykorzystane w bardziej odpowiedzialny sposób niż do tej pory. Ale dla mnie ważne jest nie tylko, i to co tu Roma powiedziała wcześniej, żeby nadawać drugie życie ubraniom, ale również, żeby naprawiać rzeczy, które są jeszcze, mogą być wykorzystane. Bo nawet u nas, u mnie w domu, w pierwszej kolejności, zanim coś zostanie wyrzucone, sprawdzamy, czy można jeszcze to naprawić, czy są jakieś części zamienne. Dlatego bardzo mi się spodobał w czasie wizyty naszej w Wiedniu, a gdy byliśmy na składowisku odpadów w Mistplatz Rinter, była tam taka świetna idea według mnie, gdzie rzeczy, które były przywożone przez Wiedeńczyków i które się jeszcze nadawały do naprawy, były przez specjalną brygadę, która tam znajdowała się na terenie tego zakładu, była naprawiana, a następnie była przekazywana do specjalnego sklepu, gdzie można było zakupić już sprawny sprzęt, różnoraki, od ubrań począwszy gospodarstwa domowego, rowerków i tak dalej. Były te rzeczy, można było kupić za niewielką opłatę i jak widzieliśmy, cieszyły się te rzeczy bardzo dużą popularnością, bardzo dużo było odwiedzających, a zyski z tego sklepu były przekazywane na cele charytatywne. Prawdopodobnie chyba była karma kupowana dla zwierząt, więc w sumie pomysł świetny, bardzo mi się to podobało i powiem szczerze, że nie wiedziałam, że u nas w Cieszynie coś podobnego, to znaczy bez sklepu, ale też istnieje. O tym napisała w naszym Vademecum koleżanka Joanna Czerkowska na ratunek przed śmieciarką. Naprawdę nie wiedziałam, że na Facebooku istnieje taka grupa, która skupia po prostu osoby, które pokazują, prezentują rzeczy przygotowane już do wywiezienia przez śmieciarkę. Te rzeczy są fotografowane, jest wskazane miejsce, gdzie się znajduje, gdzie można je odebrać, oczywiście to jest wszystko za darmo i można je odebrać, albo też ludzie nawet rzucają swoje prywatne rzeczy i z adresem, gdzie można za darmo odebrać te rzeczy. Grupa bardzo prężnie działa, jest już prawie siedem tysięcy chyba członków na terenie Cieszyna, bo to jest, to jest akcja w całej Polsce, w różnych miejscach. Także również bez sklepu można nadać życie, drugie życie różnym rzeczom.
E, Więc wszelkie inicjatywy są doskonałe, świetne i możemy nie zaśmiecać tak od razu naszej pięknej planety. Dziękuję.
Dziękujemy Ci, Renata. I ja chciałam powiedzieć, że jeżeli my tutaj wracamy do artykułów w naszym Vademecum, to dlatego, że każda z nas w naszym stowarzyszeniu czy w stowarzyszeniu austriackim właściwie pisze o tym, co w jej życiu jest obecne, czego doświadcza, co praktykuje i dlatego to ma taką moc, że poznajemy nie tylko temat i poglądy, ale przede wszystkim autorki artykułów, które swoim życiem, swoim życiem dowodzą, że można. No i Ania Langner, która jest tutaj z nami, będzie mówić o swoich doświadczeniach, o nawykach proekologicznych w swoim gospodarstwie domowym i o less waste w swojej kuchni. Wyświetla się tutaj slajd z kompetencjami Ani. No i najlepiej jak opowiesz sama, jak ty to robisz, że daje się żyć oszczędniej, ekologicznie w twojej kuchni.
Dobry wieczór. Ja cieszę się niezmiernie, że uczestniczę właśnie w tym projekcie. Autentycznie teraz bardziej uważnie, świadomie i racjonalnie organizuję swoją przestrzeń i swoje gospodarstwo domowe. Ja często słyszę, także od moich bliskich znajomych, że ekologia nas ogranicza. Ja uważam, że nie, bo jeśli jest to wybór, powiedzmy sobie, świadomy, odpowiedzialny, a nie przymus, to jest to wybór bardzo satysfakcjonujący w trosce o nasze wnuki, prawnuki, w trosce o następne pokolenia. Ja ekologię cały czas jeszcze poznaję. Muszę powiedzieć, że ją polubiłam i wprowadzam w swoją codzienną praktykę, bo odkąd zamieszkałam w swojej wiosce, kiedyś byłam miastowa i ta zieleń była przeze mnie, nie była przeze mnie kreowana. Teraz zasadziłam pierwsze brzuski przed moim blokiem. Od kiedy spaceruję po okolicznych łąkach i lasach, a mam ich tu kilka wokół, przyznaję, że porządkuję. Nigdy obojętnie nie przechodzę wobec pozostawionej przez innej pustej butelki plastikowej czy puszki. Zawsze gdzieś tam w kieszeni jest jakaś siatka. I muszę powiedzieć, że bardzo rośnie moje poczucie sprawczości, bo mam wpływ na najbliższe otoczenie. Na przykład w ostatnim roku bardzo oszczędnie gospodaruję wodą i muszę się tutaj naprawdę pochwalić. Uważam, że to mój osobisty sukces, bo w rozliczeniu rocznym Wykazałam oszczędność w wysokości dwumiesięcznego zużycia, czyli uważam, że jak na jedno gospodarstwo domowe to jest znaczna oszczędność. Łapię wodę gdzie tylko się da, mówiąc o swoim gospodarstwie domowym. I bardzo żałuję, że nadal nie jest powszechną praktyką budowlaną, tak w niektórych krajach, instalacja wykorzystująca wodę, tak zwaną wodę szarą. Ja zachęcam, szczególnie gdy mamy ogródki, bo ogromna ilość życiodajnej dla roślin wody trafia w naszych gospodarstwach domowych niestety do kanalizacji. I właśnie w artykule wskazuję sposoby na lepsze gospodarowanie bezcenną wodą. Tak jak koleżanka powiedziała, przeraża mnie statystyka dotycząca wciąż rosnącej ilości produkcji plastiku. Rzeczywiście, plastik już nie jest do wyeliminowania z naszego życia. W latach pięćdziesiątych, kiedy rozpoczęto jego masową produkcję, to było za, zaledwie dwa miliony ton rocznie na globie. Obecnie trzysta pięćdziesiąt milionów ton rocznie produkuje się plastiku. I co ja mogę zrobić? Otóż zrezygnowałam ze zrywek, z torebek plastikowych. Szyję dla siebie zakupowe woreczki, na przykład ze starych firan, bezkosztowo, czy płócienne torby wielokrotnego użycia, takie torby zakupowe. Zrezygnowałam z kupowania warzyw na tackach, warzyw foliowych, zafoliowanych. No ubolewam, że, że y, ta wygoda nas, konsumentów, niestety jest w konflikcie z chronieniem przyrody. No cóż, na pewno wiele z nas już zrezygnowało z kupowania wody w butelkach plastikowych. Wspaniale dzieje się, że wykorzystujemy wodę kranową do bezpośredniego picia, bo jest ona rzeczywiście bezpieczna. Myślę, że w kuchni jestem mało spontaniczna, bo rzeczywiście planuję swoje posiłki i planuję zakupy. Ograniczam w ten sposób swój ślad węglowy. Kupuję lokalnie, dokonując wyborów, świadomych wyborów. Staram się najczęściej sięgać po produkty z mojej strefy, z naszej strefy klimatycznej. Z wielką przyjemnością uprawiam zioła na parapecie kuchennym i, i kiełkuję. Kiełki zawsze są dostępne, zawsze je mam pod ręką. Po minimalnych kosztach mam bardzo zdrowe, ekologiczne produkty.
Osobiście ograniczam spożycie produktów zwierzęcych. Myślę, że wszystkie słyszałyśmy o diecie planetarnej. To jest dieta fleksitariańska, czyli taka, która ogranicza spożycie mięsa do jednej bądź dwóch porcji, małych porcji i to mięsa białego. W ten sposób, zmniejszając popyt na przykład na mięso czerwone, jesteśmy w stanie wymuszać ograniczoną podaż u producentów żywności. Jako żywieniowiec z zawodu właśnie propaguję takie wybory żywieniowe. Właśnie takimi małymi krokami ja chronię planetę. Wiem, że nie powstrzymam zmian globalnych, ale chronię swoje najbliższe sąsiedztwo, właśnie segregując odpady, oszczędzając, ponownie wykorzystując, co się da, szanując żywność i, i, i energię. A jak zarządzać żywnością i o właśnie praktykach less waste w kuchni można przeczytać w moim artykule Ekologiczna kuchnia, ponieważ czasu by nie starczyło, omawiając możliwości, jakie mamy my bezpośrednio w kuchni. Generalnie to bliska mi jest taka kultura slow, takiego wolniejszego, takiego uważniejszego życia. Stąd bardziej świadomie organizuję swoje gospodarstwo domowe. Wiem, że do zrobienia mamy bardzo dużo, ale chcę powiedzieć, że z ogromną przyjemnością przeczytałam wszystkie artykuły z naszego poradnika i z każdego wynoszę bardzo wiele. W ogóle udział w tym projekcie jest dla mnie bardzo kształcący i bardzo dużo się jeszcze uczę. Dziękuję.
Dziękuję. Chciałam powiedzieć, że mamy frajdę, jak mamy nasze spotkania mniej więcej raz w miesiącu i Ania przywozi takie smakołyki. Boże, żadna z nas nie jest w stanie zaimponować jej ani za, zastąpić, więc w praktyce doświadczamy, jak można zrobić coś małego, zdrowego. No a sama Ania i jej życie jest dowodem na to, że dokładnie tak funkcjonuje, jak mówi. No i szacun, no i wciąż liczymy na to, że będziemy się wzajemnie inspirować. Chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze przebiega nasze spotkanie, ponieważ moja koleżanka zasnęła bardzo mocno, to znaczy, że czuje się zaopiekowana, bezpiecznie, głos jest kojący. No i właśnie tak zawsze traktowałam moich studentów zaocznych. Nie budźcie ich. Przychodzą zmęczeni, jeżeli śpi, to znaczy, że jest mu dobrze. Popatrzcie, jaki to jest komplement dla nas, więc twórzmy atmosferę, jedzmy dobre rzeczy, no zwłaszcza takie cuda, jak tworzy je Ania. No i teraz Monika powie o swoim, jak ty to nazwałaś, upcycling, jaki dzieciowy, czy jaki, O swoim minimalizmie, no bo ma co minimalizować w swoim gospodarstwie domowym z dziećmi, psem i małym mieszkaniem. No więc jak walczy z nadmiarem? Zniknęłaś mnie z wizji, ale oddaję Ci głos, Moniko.
Jestem, jestem, ja siebie widzę, słyszę i, no i oficjalnie teraz witam wszystkie uczestniczki tego spotkania. Kim ja tu jestem? Kreatywna edukarka, edukatorka nauczania początkowego, tak mnie przedstawiłyście, social, social media ninja i uzależniona od dobrego karate. Wszystko się zgadza, więc w związku z ideą minimalizmu nie powinnam rozwijać dalej tych tematów i tak, tak postanowiłam, że opowiem w minimalistyczny sposób o moim minimalizmie, więc nie zajmę Wam dużo czasu, bo czas dla nas też jest wszystkich ważny. Słuchajcie, tak, idea minimalizmu jest mi bliska intuicyjnie od bardzo dawna. W pewnym momencie życia miałam chyba nawet jej w głowie nadmiar, to znaczy bardzo się na tym skupiałam i bardzo chciałam się pozbywać wszystkiego, co jest wokół mnie. Byłam bardzo nastawiona na jakąś taką potrzebę pedantyzmu i sprawowania kontroli nad tym, co mnie otacza, ale jak sobie teraz o tym pomyślę, to prawdopodobnie wynikało to z tego, że miałam wtedy małe dzieci i dom był pełen zabawek i różnych rzeczy, które nagle przychodziły, odchodziły i przemieszczały się bez kontroli. Teraz trochę się uspokoiłam, ale <laughs> wciąż ten minimalizm we mnie jest i przejawia się on w wielu aspektach mojego życia, począwszy od finansów, gdzie bardzo zwracam uwagę na, na swój budżet i na to, co kupuję, jak wydaję pieniądze. Często nie mogę podjąć żadnej decyzji kupując coś, bo się zastanawiam sto razy, czy to kupić, czy nie. I to jest świetny sposób, słuchajcie, tak, tak w ogóle, na przykład korzystając z tych wszystkich zagranicznych różnych kuszących platform, zawsze tam chodzę, robię zakupy i nigdy tego nie kupuję. Jestem szczęśliwa, bo mogłam te rzeczy mieć, a ich w ogóle nie wydałam, <laughs> więc jeśli komuś miałby ten pomysł spodobać, to polecam. Ostatnio tak nie wydałam sześciuset złotych z Chin i przy okazji zadbałam o, o ekologię. No to abstrahując od, od tej anegdoty, to tak, finanse, prostota i minimalizm w tym, może nie jak wyglądam, ale raczej w tym, w tym co się ubieram i, i w jaki sposób kupuję ubrania, czy, czy nabywam. Zawsze to robię bardzo rozważnie i bardzo dbam o to. Może nie, nie kupuję z najwyższej półki, ale jeśli już kupuję, to muszę być pewna, że to coś jest mi absolutnie potrzebne i czasami też potrafię iść do sklepu, oglądać i tego w ogóle nie kupić, bo uznaję, że jednak nie.
No i właśnie na tych ubraniach się skupię, bo, bo to była taka i wciąż jest rzecz, która, je, nie, nie rzecz, tylko aspekt pewien życia, który ciągle nas otacza. No w związku z dziećmi, no i w ogóle życiem swoim osobistym, te ubrania się pojawiają, dzieci wyrastają, buty się niszczą albo nie niszczą, ale może są nieprzydatne, pojawiają się rzeczy w domu, których po, po, po jakimś czasie nie chcemy korzystać. I tak jakby mnie ktoś zapytał, czy jakoś działam pro społecznie, czy coś, to nawet chyba bym o tym nie wspomniała, bo to już jest taka jakby część mojego życia, która jest dla mnie absolutnie naturalna. Kilka lat temu, już nawet nie wiem ile, czy pięć, czy sześć, na jakiejś grupie znalazłam po prostu dziewczynę, która pisała o tym, że wspiera rodziny, które potrzebują, są potrzebujące rodziny z, z jej jakby dzielnicy, że ma dostęp do jakiejś tam bazy. To była kobieta, która jest no, jakimś właśnie społecznikiem. I, i ta kobieta podzieliła sobie swoje znajome, które też były w to zaangażowane. Ja nawet nie znam tej historii dokładnie. Mówię z tego, co tak mi się wydaje. Na poszczególne dzielnice Krakowa, bo tutaj mieszkam, i każda z tych dziewczyn jest odpowiedzialna za swój region i tam działa na tym obszarze, że zjednuje sobie te osoby za pomocą grupy na Facebooku. Ta grupa była bardzo weryfikowana, bo ja w niej kiedyś byłam i tam nie, nie miały dostępu osoby tak zwane, które, wiecie, potrzebują, bo nie chce im się kupić albo udają, że nie mają pieniędzy, tylko to były rzeczywiście osoby, które były w potrzebie. Coś jak szlachetna paczka, tylko takie totalnie zupełnie nieformalne. I ja nawiązałam kontakt z tą panią. Nigdy w życiu jej nie widziałam, ale wiem, kim ona jest. Mam od tych kilku lat kontakt z dziewczyną, która jest tutaj z mojej, że tak powiem, z mojego regionu i regularnie co kilka miesięcy, co pół roku, ostatnio po roku się odezwałam, bo od, odnowiłam konwersację i dokładnie pisałam do niej rok temu w sierpniu. Piszę do niej i mówię, słuchaj, mam pięć worów ubrań, bo zrobiłam generalne porządki, chcę to oddać. I ona wtedy pisze, o Boże, cudownie, że się odezwałaś, napiszę do Belli, bo ta główna pani ma na imię Bella i zaraz jej zapytam, co, gdzie, gdzie jest potrzebne. I ja mówię, no super, bo właśnie jestem po generalnych porządkach. I kiedyś tych generalnych porządków robiłam, te generalne porządki robiłam częściej, co, co trzy cztery miesiące. Teraz faktycznie <laughs> zdarza mi się to raz na kilka miesięcy, głównie z braku czasu. Ale rzeczywiście wszystkie ubrania moich dzieci, swoje, te, te wszystkie rzeczy, które są w dob- dobrej jakości, ale których tak naprawdę nie mam czasu wystawić i za, za długi proces jest dla mnie, żeby odzyskać z nich pieniądze w postaci sprzedaży tam z Vinted czy O L X. Ja je po prostu oddaję i wiem, że one trafiają w dobre miejsce, bo za każdym razem przyjeżdża mąż tej dziewczyny, zabiera te, ostatnio wydałam sześć naprawdę takich worów studwudziestolitrowych, ja nie wiem, gdzie ja to mieściłam w domu. I, i dowiedziałam się, że one pojechały do Suchej Beskidzkiej, bo napisała mi dziewczyna, że tam po prostu aż, aż będą się o to, no w cudzysłowie, tak, bili, że jest taka potrzeba. Oddaję buty, ubrania, wszystko zawsze piorę, składam i mam takie poczucie, że robię fajną rzecz, nie muszę wiedzieć, do kogo to trafia, wiem, wiem po prostu intuicyjnie, że, że, że jest to fajna akcja i to jest właśnie ten upcycling, o którym tutaj Roma wspominała na samym początku, czyli wy-, <laughs> wykorzystanie rzeczy w, w ponowny sposób, tak? One trafiają w, w swoje ręce i zostaje im nadane nowe życie, więc cieszę się z tego, że takie coś mnie spotkało i że mogę w taki sposób przyczynić się do tego, żeby ktoś miał radość, a ja też mam poczucie spełnienia. No i się rozgadałam, bo miałam mówić krócej, więc pokrótce, pokrótce to była moja, moja idea, którą po prostu regularnie od kilku lat wdrażam w życie. No i zachęcam Was też do różnego rodzaju akcji. Każda pomoc i każdy nawyk jakikolwiek jest dobry. Dziękuję.
Przepraszam, ja bym chciała tylko to skomentować, bo tak się składa, że się z Moniką dość dobrze znamy, ale chyba mamy wspólną idolkę, z którą żyjemy co najmniej od siedmiu lat.
dwudziestu lat.
Ona się nazywa Marie Kondo i wszystko w naszych domach jest poukładane tak jak w bibliotece, tylko że rzeczy są poukładane grzbietami do góry.
Tak, właśnie wspomniałam.
I powiem, dlaczego to jest takie ważne, żeby wszystko w naszych szufladach i szafach właśnie tak było eksponowane, dlatego że od razu na pierwszy rzut oka widać w każdej szufladzie, w kuchni z utensyliami kuchennymi, czy w naszych bieliznach, czy w szufladach ze swetrami i, i, i podkoszulkami. I wiecie, to nie o to chodzi nawet, że to jest wygodne, że widzimy, tylko wiemy, że mamy tyle, ile nam potrzeba i że nie trzeba gromadzić kolejnej rzeczy, bo jest to wszystko poukładane kolorami, strukturami i chyba Monika się zgodzi, że w tej mojej szafie naprawdę jest przewiew. Nie mogę powiedzieć, że żeby był tam nadmiar, właśnie dlatego, że się dokonuje zakupu albo przybywa czasami od kogoś coś, tak, w sposób rozważny. Więc polecam ten ekologiczny produkt, jakim jest Marie Kondo, która ma już troje dzieci i teraz już trzeciej serii nie zrobiła o tym, jak żyje, bo po trzecim dziecku sama powiedziała, że nie ogarnia świata i, i, i życia, i no, dlatego, że dzieci są małe. Tam gadam tak, bo chciałam powiedzieć, że system porządkowania japoński jest the best i że mieszkanie może wyglądać jak pudełko, o ile się mieszka w nim samemu. Mówię wam.
Mhm.
Jest ekstra.
Tak, to jest chyba główna, główny klucz.
Tak, główny plus.
Wtedy można panować nad
No i teraz zapraszam Agnieszkę Emedole, żeby przedstawiła następną rozmówczynię ze swojego stowarzyszenia.